Witam serdecznie, kochani spod znaku Bliźniąt w tym czytaniu kart Tarota dla Was na grudzień, na nadchodzący miesiąc, już ostatni w tym roku. Zobaczymy, co karty chcą Wam powiedzieć. Najpierw w aspekcie obowiązków pracy, potem zapytamy o sferę finansową bliźniaki, co tutaj się będzie działo, a także plany i przedsięwzięcia wasze, tak, moi drodzy. Tutaj akurat mamy pewne przełamanie, mi się wydaje, w kwestiach finansowych, planów i przedsięwzięć. Jeszcze zobaczymy, <laughs> co się pojawi. O, fajnie, dziesiątka pucharów. Bardzo, bardzo pozytywnie. Później dojdziemy do jeszcze aspektów trochę bardziej osobistych, bliskich, rodziny, przyjaciół. O miłość spytamy, najważniejsze przecież rzeczy i o zdrowie wasze. Na pewno też, więc zostańcie do końca. Jeżeli to czytanie wam się spodoba, zostawcie lajka, rozważcie subskrypcję, więc no, te wszystkie fajne rzeczy, ale już dość tej autoreklamy i patrzymy, co się dzieje, moje drogie bliźnięta, tutaj na stole. Jeżeli chodzi o aspekt obowiązków pracy, no nie powiem, nie będzie to jakoś wybitnie łatwy miesiąc dla was. Widzę, że trzeba będzie naprawdę konkretne priorytety sobie poustawiać. Król Mieczy bezpośrednio wskazuje na to, że są przed wami pewne wyzwania, są pewne rzeczy, którymi trzeba się zająć i one, no właśnie, będą wymagały takiego jednak bardziej nastawienia, no tak jak mówiłem, priorytetów, tak, że pewne rzeczy trzeba postawić jako ważniejsze na pierwszym miejscu, a inne będą musiały się do tego podporządkować, bliźnięta. No i tutaj nie ma specjalnie wyjścia z tej sytuacji. Karty mówią, że jak najbardziej jesteście w stanie ogarnąć te wszystkie sprawy. Rycerz denarów bezpośrednio na to wskazuje, że wy wybronicie się, czy dacie radę zrobić te rzeczy tak, jak powinno się je zrobić, bo jesteście profesjonalistami, bo jesteście zdolni, tak, do ogarnięcia tych wszystkich swoich spraw, bo to niekoniecznie muszą być rzeczy związane z pracą, ale no, one też będą wymagały tego takiego nastawienia w tej sprawie, tak, odpowiedniego, bo Król Mieczy z Rycerzem Denarów mówi o takim dość mocnym, jakby to powiedzieli w korporacjach, sfokusowaniu na target, tak? <laughs> I może akurat pracujecie w korporacji i takie sfokusowanie na target wam jest konieczne, ale <laughs> chodzi o to, że trzeba się skupić na tych rzeczach, które są ważne i no, będzie trzeba poświęcić na to odpowiednio dużo czasu i energii i uwagi, nie, bliźnięta? Więc tu Widzę, że będzie to dość pewnie także intensywne dla Was w tym miesiącu. Mamy także kartę arcykapłana i arcykapłan może wskazywać na dwie rzeczy. Pierwsza podporządkowana pod to, co już przed chwilą było powiedziane, a mianowicie, że trzeba zrobić rzeczy dokładnie wedle zasad i nie odbiegać od tych zasad, tak? Więc jeżeli zdajecie jakieś, nie wiem, sprawozdanie, to sprawdźcie, czy tam wszystkie te normy, znaki jakości Q, nie? <laughs> I tak dalej. One te normy, to sprawozdanie spełnia. To jest taka jedna rzecz, ale arcykapłan też może wskazywać na niestety pojawienie się jakiejś sprawy typowo formalnej do załatwienia. Może w pracy kadry będą czegoś od Was wymagały, może koniec roku, jakieś zamknięcia, jakieś właśnie, no było powiedziane, sprawozdania i tu jakaś papierologia z tym związana, wybitna. Często niestety jest, chociaż mam wrażenie, że na przykład częściej to jest styczeń, nie? Zamykamy chyba grudzień w styczniu, bo jeszcze ciężko jest zamykać coś, co się w pełni nie skończyło. Ale no rozumiecie, o co chodzi. Może to być też po prostu jakaś konkretna sprawa, która do Was przyjdzie, wiecie, w zalakowanej kopercie, z wielkim takim przybitym woskiem napisem ZUS, nie? <laughs> Albo coś takiego i trzeba będzie sobie z tym poradzić. No szkoda, że już takich listów nie wysyłają, nie? Szkoda, że ten ZUS tak troszkę odbiegł od takiej kurtuazji i już nie lakuje swoich listów. Chyba pewnie nigdy nie lakował. Ale <laughs> patrzymy dalej, używając takiego prawdziwego laku. Nie wiem, czy kiedyś używaliście. To fajnie to wygląda, fajnie się tym można pobawić. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, mamy dwójkę mieczy, mamy szóstkę buław i mamy trójkę denarów. Do tej trójki denarów troszkę dojdziemy. Ona jest chyba trochę oderwana od tego przekazu w tym momencie, tych dwóch kart. Dwójka mieczy i szóstka buław mówi o tym, że jeżeli macie jakąś sytuację, która jest niepewna, w którą stronę ona pójdzie finansowo, tak, znaczy finansowo, no podejrzewam, że pójdzie tak, jak się spodziewacie, albo będziecie musieli zapłacić, albo ktoś wam zapłaci, nie? Finansowo to mogą w dwie strony iść rzeczy, ale tu chodzi o to, czy ona się uda ją zrealizować, czy uda się ją zrealizować tak, jakbyście chcieli, czy wiecie, jaka droga jest najlepsza. Zdecydowanie najgorszą rzeczą, to jest zawsze przy dwójce mieczy najważniejsze, najgorszą rzeczą, którą moglibyście zrobić, to nie robić nic. Więc tutaj połączenie jeszcze z buławami, szóstką buław i tu szóstka buław to jest karta zwycięstwa, tego, że coś się udaje, że wychodzimy obronną ręką, ale tak naprawdę z przytupem. Tu sugerują karty, żeby trochę bardziej takie zdecydowane działanie Obrać. Jeżeli się zastanawiacie, to wybieramy tą bardziej ambitną, bardziej zdecydowaną formę działania, czyli jeżeli na przykład zastanawiacie się kupić czy nie kupić, no to kupić, tak? No to wychodzi, że w takiej sytuacji bardziej w tą stronę powinniście się kierować. No oczywiście biorąc pod uwagę realia, tak? I nie chodzi o to, żebyście teraz byle co kupowali, tak? Tylko no faktycznie, jeżeli się wahacie i są realne stwierdzenia przeciwko albo za, nie? Tutaj właśnie ta sytuacja się rozwiąże na waszą korzyść. To jest też taka po prostu interpretacja już normalna bliźnięta tego zestawienia. I mamy trójkę denarów. Trójka denarów też mówi o pewnych przygotowaniach jeszcze w tym miesiącu w grudniu na rzecz innych kwestii, które będziecie poruszać w przyszłości, będziecie się zajmować nimi w przyszłości, brać w nich udział. Taka najprostsza rzecz, no to właśnie zrobienie jakiegoś, wpłacenie jakiegoś zadatku na wycieczkę gdzieś, nie? Albo coś w tym stylu, czy właśnie przygotowywaniu jakichś pieniędzy na remont, który będziecie robili gdzieś tam w lutym, albo nawet gdzieś tam później, bo te remonty teraz, żeby znaleźć fachowca, to jest pewnie problem dość duży w odpowiednim czasie. Więc to są tego typu sprawy. Kochani, jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, to tutaj się dość dużo będzie działo. Ja od razu może nie będę aż tutaj jak się rozwodził i nie będę tak podbijał i wam czarodziejskich słów mówił. Dziesiątka mieczy po prostu mówi, że będziecie zadowoleni z realizacji tych planów. No, dziesiątka pucharów jest ogólnie bardzo pozytywną kartą. Ona jest kartą, która mówi o szczęściu i tak dalej, byciu naprawdę tak zadowolonym i to tak holistycznie zadowolonym, czyli na każdym kroku, jeżeli chodzi o tą rzecz. I teraz, moi drodzy, mamy trójkę buław i dwójkę buław. I to mam wrażenie, że mówi o zajęciu się albo zaczęciu robienia czegoś, albo w końcu zrobienia czegoś, w końcu posiadania tej możliwości, ażeby zrobić to coś, z czym zwlekaliście, czego nie można było zrobić wcześniej, tak? Albo czegoś, na co bardzo, bardzo długo wyczekiwaliście, nie? Więc jeżeli tu do grudnia nie możecie się doczekać, bo jest jakiś wyjazd super, mega wspaniały na Sylwester wasz, bo się już ugadaliście, opłacaliście to i tak dalej, już teraz tylko czekacie, aż będzie wolne i będziecie mogli się tam wybrać, to ta faktycznie wycieczka, wyprawa pójdzie bliźnięta, no wybitnie po waszej myśli, no będzie naprawdę szczęśliwa. Więc tutaj tego typu rzeczy Tego typu rzeczy takie wyczekiwane, tak, albo takie, których nie można było zrobić wcześniej. Jest to zdecydowanie coś, z czym powinniście, w co powinniście, no właśnie, w tą swoją uwagę zwrócić, nie? Kochani, zobaczmy, co karty mówią o kontakcie waszym z bliskimi, rodziną, co może u nich się dzieje. Czasami karty też i o tym mówią. Mamy kartę śmierci, ja ją o nią będę dopytywał, ale najpierw jeszcze postawimy karty na sprawy uczuciowe i będziemy te sprawy uczuciowe interpretować tak dla osób, które są w związku, jak i dla tych, którzy są singlami. I tutaj no powiem wam, bliźnięta, że jest chyba nie najgorzej w tej sferze uczuciowej. Za to o tą śmierć tutaj, co karty mówią, mamy piątkę denarów. Te komentarze ze strony kart zawsze są najmniej przyjemne niestety. Ale dobra, zobaczmy, co można z tego wyczytać. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o waszą osobistą relację z waszymi bliskimi, wasze osobiste, bo to są różne te relacje, to w grudniu no, niczego nie będzie wam brakowało. Nic nie będzie tutaj się źle działo, zdecydowanie, bliźnięta. Mamy kartę Króla Pucharów, mamy kartę Świata. Świat przebija większość rzeczy, które są obok niego na stole i świat mówi o tym, że no właśnie, na każdym praktycznie poziomie w tych kontaktach waszych z bliskimi będzie dobrze, tak? Będzie dobrze i będziecie uzyskiwali to, co chcecie, czyli przy tym wigilijnym stole będzie przyjemnie, jak będziecie się łamać opłatkiem, to nikt wam nie będzie życzył czegoś złego. <laughs> No nie wiem, to chyba było niestosowne, nie? Ale rozumiecie, o co chodzi. Tu naprawdę te kontakty będzie dobrze, będzie fajnie, okej. Nie znaczy to, że tam nie będzie jakichś pewnie uszczypliwości czy irytujących sytuacji, że czy ten wujek, który zawsze gada o polityce, też znowu nie zacznie gadać o jej polityce, psując troszkę atmosferę, ale może nikt go nie będzie słuchał, tak, albo zapcha się go tą sałatką taką, wiecie, naszą typową słowiańską, polską, bo ona nie jest tylko polska, ta z jajkami, ziemniakami i zielonym groszkiem. Cała słowiańszczyzna zajada się tą sałatką, ale ja ją uwielbiam, przyznam szczerze, uwielbiam tą majonezową sałatkę, po prostu nie mogę się doczekać. Ale <laughs> no, będzie tak czy siak bardzo przyjemnie, a Król Pucharów mówi o tym, że z kogoś wy będziecie dumni, wy będziecie bardzo zadowoleni z tego, jak ktoś może sobie radzi. Może macie syna, który teraz ma on nie ma wnuczki, on ma córkę, tak? Czyli wy macie wnuczkę i tak wiecie, no zastanawiacie się, jak on będzie sobie radził jako ojciec, a tu widzicie, że radzi sobie wspaniale i tak, no dobrze go wychowałem, wychowałam, tak? Fajnie, że tak sobie radzi z tym swoim teraz, z tą swoją latoroślą, a moim oczkiem w głowie. No, tego typu sytuacje, może właśnie wnuczek jakoś będzie, okaże się, że dobrze sobie radzi w szkole, w pracy, w miłości, no nie wiadomo, no będziecie mogli tak usiąść, wiecie, na długości stołu i tak powiedzieć, ach, no dobrze wyrósł, nie? Albo dobrze wyrosła. No ja nie mówię, że dokładnie to jest tego typu sytuacja, ale <clears throat> i niekoniecznie tylko przy tym wigilijnym stole, ale tak czy siak będzie taki moment takiego poczucia. Mamy kartę śmierci i piątki denarów. I tak jak ona, te zestawienie tych dwóch kart mogłyby wskazywać na pogorszenie waszej relacji z kimś, ogólnie bym to tak odczytał jako jedną z możliwości, to z racji tego, że tu jest ten świat, wątpię, że tak się będzie działo, tak? Bo wasze relacje, wasz ten kontakt jest dobry z tymi osobami. Ale jaka jest ta druga interpretacja właśnie niezależna? To jest to, że u kogoś jednak będzie sytuacja pogarszająca się. Niekoniecznie taka, że w jednym momencie się pogorszyło i tyle, i potem już z tym walczymy, jest pogarszanie się. Widzicie, że komuś troszkę idzie gorzej w ostatnim czasie i najwyraźniej jeszcze w tym, no, w tą stronę idzie, tak? Ta sytuacja nie ma za bardzo rzeczy, które by przemawiały za tym, że będzie lepiej, nie? Na razie, przynajmniej. Ja mogę życzyć jak najbardziej i wy pewnie też będziecie życzyli, żeby było lepiej, ale no na razie nie będzie można o tym mówić. Karta piątki denarów mówi o kwestiach materialnych, ale też i zdrowotnych niestety. Kochani, jeżeli chodzi o miłość, jeżeli jesteście w związku, znaczy no ogólnie to będzie, podejrzewam, że dość krótka interpretacja, szybka, mamy dziesiątkę pucharów, kartę słońca i asa denarów, tak? Więc ogólnie te dwie karty mówią o szczęściu, o tym, że jest dobry okres, że będą dobre nastroje, dobre okoliczności. Wiecie, no nie wiem, tam te wszystkie zwyczaje, chociaż to nie są te nasze, to nie są polskie zwyczaje, żeby całować się pod jemiołą, ale może ktoś z was jest za tą wielką wodą i tam akurat by chciał wycałować kogoś pod jemiołą, tą swoją drugą połówkę, to jak najbardziej.
Tylko że mamy, i tak to jest pozytywna rzecz, żeby nie było, ten as denarów nie mówi o niczym złym, nie? Ale muszę tak trochę zarzucić hamulec malutki, odrobinkę, tak ciutek hamulca zarzucić w tym rozpływaniu się nad tym, jak to fajnie wam będzie się dogadywało i będziecie spędzali miły i szczęśliwy czas, bo dziesiątka pucharów o szczęściu w miłości mówi. Więc tu ewidentnie idzie w tą stronę, a as denarów mówi, że w ramach realnych możliwości. I teraz, no dobra, trzeba zauważyć, co jest tą realną możliwością. Ja to bym interpretował i z reguły tak to robię w taki sposób, że no okej, wiadomo, że pewne rzeczy będą szły bardzo dobrze, super, ale jeżeli mamy jakieś szalone nasze romantyczne wyobrażenia, jak pewne rzeczy mogłyby się potoczyć, no to pewnie nie, tak? Pewnie nie, nie do przesady. O, nazwijmy to tak, bez przesady, nie? Będzie super, będzie fajnie, ale no też wiadomo, że ten wasz partner, załóżmy, czy ta wasza partnerka są tylko ludźmi i na przykład nie są w stanie zajrzeć wam do głowy, żeby wyobrazić sobie, jakie macie wy tam swoje hedonistyczne zachcianki, nie? <laughs> To takie, wiecie, najbardziej takie, no, <laughs> które trzymacie głęboko, ale byście chcieli, żeby on albo ona na to wpadli, nie? Byście chcieli bardzo. No nie wpadną, jeżeli im nie powiecie, nie? Więc tutaj tego typu sytuacja. Tak czy siak, ja nie mogę i tak za bardzo wystarczająco podkreślić tego, że to będzie szło w dobrą stronę, fajnie wszystko, tak? Będzie naprawdę, będziecie szczęśliwi, ale no mówię, nie spodziewajcie się serenady pod oknem na 20-stopniowym mrozie i wszystko będzie wysypane płatkami róż i tak dalej. No nie bardzo, nie? Albo tego hedonizmu, <laughs> może tak troszkę mniej troszkę tego hedonizmu. Przynajmniej <laughs> na tym kanale i w święta. Kochani, jeżeli chodzi o interpretację dla singli, jeżeli jesteście singlami, to jest bardzo dobry czas na to, żeby taką ciekawą osobę spotkać i będą okoliczności temu sprzyjające. Jeżeli idziecie na Sylwestra, załóżmy na jakiś bal czy coś, bardzo możliwe, że tam ktoś taki się pojawi. I ten as denarów mówi o tym, że możecie dostać to, czego chcecie, to, na co zasługujecie. To jest dokładnie to, co ten as denarów mówi. Ale no też w ramach takich realnych sytuacji. Czyli jeżeli zamkniecie się w swojej głuszy gdzieś tam i nie będzie, wyłączycie telefon, wyłączycie internet, nie? To nie spotkacie nikogo, nie? Nikt nie przyjdzie, wiecie, jak w tych filmach amerykańskich, goniony przez wilki i akurat zapuka do waszych drzwi, bo będziecie jedyną deską ratunku, a to się okaże, że to jest przepiękna kobieta, bez zobowiązań, bez bagażu emocjonalnego, jeszcze do tego bogata, nie? No nie, no tak nie będzie, nie? Bądźmy realistami. Więc trzeba pomóc trochę szczęściu, a szczęście jest duże. Dobra, moje drogie bliźnięta, co jeszcze na koniec chcą karty powiedzieć, jeżeli chodzi o wasze zdrowie, samopoczucie? Tutaj dość dużo dobrej energii. Mamy rycerza pucharów jako ewentualną przeszkodę. I mamy tak, dziesiątkę pucharów jako dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę. No i to ja wam tu powiem, że no tych dziesiątek pucharów mamy tu całkiem sporo, więc ja od razu pierwsze koty za płoty, albo któreś już koty po kolei to są. Moi drodzy, tu dużo jest tych dziesiątek pucharów, więc ta dobra, pozytywna rzecz to jest jedna z tych, tak? To tylko tyle albo aż tyle. Trójka buław w kwestiach zdrowia, samopoczucia. Moi drodzy, mamy tendencję, będziecie mieli tendencję do całkiem takiej dość żywiołowej, żywiołowego nastawienia, energii całkiem sporo, ale trójka buław może wskazywać na taką troszkę zaległą, znaczy jeżeli macie tendencję do tego, że was tam bark pobolewa po tym, jak kręcicie za dużo masła, nie? Że się ubija, masło się ubijało raczej, jak kręciło się, no jak będziecie kręcić tą sałatkę, nie? W tej misce, czy tam w salaterce, no to może was rozboleć. Jeżeli macie właśnie jakąś tendencję z alergią, jakieś, wiecie, wielką zgagę po karpiu, czy coś takiego, no to nie zdziwcie się, że was trafi, nie? Więc tutaj na takie powracające dolegliwości one mogą się nasilić. Na to trzeba zwrócić uwagę. Ewentualnej jakiejś takiej konkretnej, realnej przeszkody nie ma. Rycerz pucharów. Ja bym jeszcze tak tylko chciał zobaczyć, ale nie ma czegoś takiego tutaj w kartach, co by sugerowało mylne, pozytywne wieści. Tak? Tutaj czegoś takiego nie ma, więc nie wydaje się. Dziesiątce pucharów mówiłem i dziesiątka mieczy, moi drodzy, jako rada kart, to jest takie przygotowanie, że niektóre rzeczy mogą dziać się z dnia na dzień. Tak, mogą się naprawdę nagle wydarzyć i tutaj no to może być też szereg rzeczy, nie? Więc na pewne sprawy nie jesteście w stanie się w pełni przygotować. I to jest taka myśl przewodnia w tym czytaniu, warto ją sobie zanotować. I moi drodzy, no też no jednak dużo pozytywów tu mamy. Pewne rzeczy, które mogą być no, na pewno niezbyt specjalnie przyjemne, ale to już życie, życie. Kochani, mam nadzieję, że grudzień mimo wszystko będzie dla Was tak wspaniały jak ten rozkład, a ja sobie może troszkę bardziej życzę, żebyśmy zobaczyli się także przy następnym. Dzięki. Pa!